Cześć, mam na imię Dominik i chciałbym podzielić się z Tobą moją historią. Historią o tym, jak Jezus Chrystus zmienił moje życie. Osiem lat temu byłem w zupełnie innym miejscu. Byłem uczniem szkoły średniej i większość swojego wolnego czasu spędzałem w pokoju za zamkniętymi drzwiami przy komputerze. W tamtym czasie zmagałem się z wieloma stanami lękowymi oraz depresyjnymi. Pochodzę z rodziny, w której moi rodzice podjęli decyzję o rozwodzie, więc w wieku szesnastu lat razem z moją mamą i siostrą wyprowadziliśmy się z domu. Był to czas, w którym powoli wkraczałem w taką subkulturę rockowo, punkowo-metalową, więc zapuściłem długie włosy, zawsze miałem koszulkę ulubionego zespołu, ciężkie czarne buty i tak naprawdę brak wizji na przyszłość, jakiegoś celu w życiu. Nie widziałem sensu, dla którego mógłbym żyć. Zakładanie rodziny? Miałem negatywne doświadczenia, więc nie pociągało mnie to. Robienie kariery i zarabianie pieniędzy wydawało mi się próżne, puste, niesatysfakcjonujące. Pozostawało mi żyć od weekendu do weekendu, żeby znaleźć się na jakiejś imprezie lub na jakimś koncercie, gdzie wypiję wystarczającą ilość alkoholu, aby na chwilę zatrzymać myślenie, aby na chwilę wyciszyć swoje emocje, ale w perspektywie czasu to nie przynosiło ukojenia. Pewnego razu przekroczyłem swoje kolejne granice i obudziłem się rano w swoim mieszkaniu, nie mając pojęcia kiedy i w jaki sposób dotarłem do domu. Obudziłem się w swoich własnych wymiocinach i ku swojemu przerażeniu stwierdziłem, że gdybym spał na plecach, to moja mama rano znalazłaby swojego syna martwego. To był moment, w którym coś we mnie pękło, w którym zacząłem kierować swoje słowa do Boga. Zawsze wierzyłem, że Bóg jest, byłem wychowany w tradycyjnej e, rodzinie, więc każdego tygodnia braliśmy udział w mszy świętej, przyjmowałem sakramenty. Jednak nie rozumiałem, w jaki sposób to, że Bóg jest, może przełożyć się osobiście na moje życie tu i teraz. Tamtego ranka poprosiłem Boga, jeżeli On tylko jest i jeżeli zależy Mu na mnie, żeby zrobił coś z moim życiem, bo nie wiem, dokąd zmierzam. Na odpowiedź nie czekałem długo. Jakiś czas później mój kuzyn Tymek, który jest osobą wierzącą, chrześcijaninem, zaproponował mi wspólny wyjazd do Warszawy na odbywający się wtedy Festiwal Nadziei. Lubiłem spędzać czas z moim kuzynem. Rozmawialiśmy na tematy związane z wiarą, a on opowiadał mi o swoim życiu, o swoich relacjach, przyjaciołach, o tym, że grają w zespole chrześcijańskim, jeżdżą po całej Polsce na różnego rodzaju obozy chrześcijańskie. I to wydawało mi się pociągające, ponieważ czułem, że moje relacje są dość płytkie. Kiedy zaproponował wspólny wyjazd do Warszawy, zgodziłem się. Dotarliśmy na miejsce, gdzie odbywał się festiwal. To był stadion piłkarski, bardzo duży, było około kilkunastu tysięcy ludzi zgromadzonych. Usiadłem na jednym z krzesełek i doświadczyłem czegoś niesamowitego.
Na scenę wyszli ludzie, którzy przez muzykę, śpiew i modlitwę wyrażali Bogu wdzięczność, miłość, radość i przenikała mnie tak niezwykła atmosfera, że pragnąłem, aby to trwało wiecznie. Patrzyłem na zegarek i miałem nadzieję, że to będzie się ciągnąć jeszcze kolejną godzinę i następną. Czułem takie wyciszenie wewnątrz, czułem pokój, czułem, że w końcu po kilku latach pojawiła się utęskniona i wyczekiwana ulga. W pewnym momencie na scenę wszedł człowiek, który dzielił się przesłaniem Ewangelii. To był Franklin Graham. Mówił o Jezusie z taką pasją i z takim zaangażowaniem, że miałem wrażenie, jakbym pierwszy raz o nim słyszał. Opowiadał także historię pewnego rockmana, dobrze mi znanego, którego muzyki słuchałem, o tym, jak przed trzydziestym rokiem życia popełnił samobójstwo. Pozostawił po sobie jednak list, w którym wyjaśnił, że od lat dręczyła go wewnętrzna pustka, której nie był w stanie zaspokoić poprzez sławę, poprzez pieniądze, ogromny talent, narkotyki, seks, nawet małżeństwo i rodzicielstwo. W tym momencie zrozumiałem, że ta sama pustka jest we mnie i może doprowadzić mnie do podobnego miejsca. Ewangelista tłumaczył, że tym, co oddziela nas od Boga, jest grzech, że Bóg w swojej miłości do nas posłał swojego Syna, który postanowił wziąć na siebie odpowiedzialność za mój grzech, za moje upadki, za zło, którego się dopuściłem. I On został rozliczony przed Bogiem, abym ja mógł zostać uniewinniony. Mówił o tym, że Jezus umarł, ale także zmartwychwstał. A jeżeli zmartwychwstał, to żyje i ja dzisiaj mogę nawiązać z Nim osobistą relację i doświadczyć Jego miłości, doświadczyć Jego uzdrowienia i uwolnienia. W pewnym momencie ewangelista zrobił wezwanie i powiedział: jeżeli pragniesz dzisiaj, aby Jezus Chrystus stał się Panem twojego życia, jeżeli pragniesz spotkać Go i poddać Mu swoje życie w kontrolę, to zapraszam Cię na murawę boiska, przed scenę, abyśmy wspólnie w modlitwie uczynili ten krok. Nie jestem w stanie określić, jaka to była ilość osób, czy to było kilkaset, czy kilka tysięcy, ale fala ludzi z tych wszystkich sektorów na stadionie zaczęła napływać pod scenę. I tamtego dnia, to był czternastego czerwca dwa tysiące czternastego roku, oddałem swoje życie Chrystusowi. To był początek wielkich zmian i początek budowania przez Boga mojego życia od nowa. Przyjechałem z powrotem do swojej rodzinnej miejscowości, do Dębicy, gdzie zaopiekowali się mną wspaniali Boży ludzie, dojrzali chrześcijanie, którzy pokazali mi, jak czytać Pismo Święte, jak się modlić, jak uwielbiać Boga, z którymi spędzałem dużo czasu w takiej atmosferze miłości, zachęty, zbudowania, którzy odpowiadali na moje pytania i uczyli mnie, jak żyć z Bogiem na co dzień.
Następnie przeprowadziłem się do Krakowa, aby studiować. Tutaj stałem się częścią Kościoła Jezusa Chrystusa w Krakowie. Po ośmiu latach od tych wydarzeń jestem pełen wdzięczności wobec Boga, widząc, jak odbudował moje życie od zera. Dzisiaj mam cudowną żonę, z którą mnie połączył. Jesteśmy dwa lata po ślubie. Mamy wspaniałych przyjaciół, z którymi razem spędzamy wakacje, z którymi razem służymy jako liderzy grup domowych. Dzisiaj jestem człowiekiem, który odczuwa radość, który odczuwa miłość, który ma plany związane z przyszłością. Jestem otoczony naprawdę cudownymi ludźmi. Jednak co najważniejsze, wiem, że przyjąłem Jezusa Chrystusa do swojego życia i jestem pojednany z Bogiem. I teraz mogę widzieć Jego działanie w swoim życiu. Widzę, jak przez ostatnie osiem lat troszczył się o mnie, jak okazywał mi swoją miłość. Dzielę się tą historią, aby zachęcić Ciebie. Może jesteś w podobnym miejscu, w jakim ja byłem kiedyś. Może też dręczą Cię różnego rodzaju myśli, różnego rodzaju emocje, może potępiasz się za coś, może do Twojego życia wracają jakieś traumatyczne wspomnienia. Chcę Ci zagwarantować, że Jezus Chrystus kocha Cię i chce być rozwiązaniem dla Twojej sytuacji. Jedyne, co musisz zrobić, to w prostych słowach, tak jak do drugiego człowieka, zwrócić się o pomoc do Niego. Przyznać, że potrzebujesz pomocy i o tą pomoc poprosić Jego. A On przyjdzie i dotknie Twojego życia. Jeśli to zrobisz, zachęcam Cię, niech następnym krokiem będzie skontaktowanie się z innymi ludźmi wierzącymi, którzy zachęcą Cię i będą dla Ciebie wsparciem, tak jak byli dla mnie na początku mojej historii. Dziękuję za Twoją uwagę i niech Bóg Cię błogosławi.